Okej, zawodnik po mojej lewej, przedstaw się.
Jo, prezesura, Sosnowiec, standardzik, nic się nie zmieniło.
Bang, okej. Zawodnik po prawej.
Siemano, Giovane. To tyle.
<laughs>
Kurde, mam nadzieję, że więcej macie do powiedzenia podczas swoich wejść.
Się okaże.
Zajebiście, panowie, nie naruszamy tutaj, nie dotykamy się, nie bijemy, nie atakujemy, cokolwiek by jeden drugiemu nie powiedział. Czy to jest jasne?
Mhm.
Który z was zaczyna?
Wyszło na to, że ja. Dobra, Rap Nokaut to jebana gra, więc możemy powoli zaczynać tę zabawę. Myślałeś, że odpadnę pedale, bo nie będę miał żadnej wygranej, ale jednak dzisiaj gram dalej w Warszawie, by dać bragę nie za frajer. Robię ci poł, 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 jakbym był jebanym szakalem w bandamie. Od pierwszych eliminacji na kanale przez drugą edycję naraz ziomalem i pierwszym spotkaniem z Joim na planie po upragnioną dzisiejszą walkę w ćwierćfinale. I tak stopień po stopniu podnoszę swój level, baranie, więc się domyśl, Giovane, że na tym etapie to nie mogę tego tak po prostu zakończyć na amen. Więc śmiało już możesz mówić o swoim upadku za karę, bo jesteś idealnym przykładem, jak powinna wyglądać najnowsza, niedojebana wersja ludzika z nadchodzącej serii Ice Tower. Kurwa! Byłeś zaskoczeniem na Elimkach i wszyscy propsowali cię po twoim wejściu. Twoja charyzma prawie jak po teściu, zbijane piątki w przejściu, a niestety potem musiałeś zostać sam, żeby za te wszystkie pochwały zwalić sobie konia na backstage'u. Ale twój czas już... Ej, ale twój czas już minął, więc dam ci kilka wskazówek, ty leszczu. Jeżeli nie pokażesz nam nic nowego, to wyjdzie stąd na tarczy, bo widzę, że się już boisz, męciu, a mam takie wrażenie, jakbym walczył ze spierdolonym zegarkiem, bo zdążyliście chyba zauważyć, że od dłuższego czasu to ta pizda kurwa już stoi w miejscu. Weźmy teraz twoją pannę pod lupę i ten temat ostro da ci po dupie, bo przestały mnie już obchodzić te twoje marne zagrywki. Położę ją na kozetce i przefarbuję całą na czarno od głowy po stopy i to będzie jej dzień wybawienia, bo ma kurwa szczęście, że nie tylko na pizzy to ja lubię czarne oliwki. I co? Myślicie, że dotarło coś do tej pizdy? Że w każdym żarcie jest kurwa gram prawdy. Teraz już tylko zostaje ci kalkulacja, czy zacznie cię interesować męska populacja, czy zostaje ci solowa masturbacja, już raz na zawsze zostaniesz sam z ręką w gaciach jak Al Bundy! Wbijam w twoją lalę, bo traktuję ją jak wudu, kiedy zamieniam punch na szpilkę. Ty możesz tylko pomarzyć, bo twoje gierki zamykają się tylko na jednym i nie zwiastują niczym konkretnym, by po prostu przez 30 jebanych sekund być w niej. Chciałbyś być jak Johnny Sins, mieć w kurwę dup i dobry sprzęt, a przy tym jeszcze wbić fame, ale niestety okazałeś się chujowym kochankiem, że nowa twoja lalka rzuca w ciebie pociskami przy pierwszej lepszej grze wstępnej jak w pierdolonym Squid Game! Czas.
Nadszedł koniec twoich rządów, panie prezes. Trafiłeś na gościa, co przyszedł cię okraść z marzeń o równej walce przecież. Twoja morda jest dla mnie niewygodna, jesteś do zdjęcia. Więc strzał padnie z fleszem. W takich okolicznościach nic nie da ci samoobrona, ze smutku opadnie ci głowa, panie Andrzej Lepper. Lub może zrzucę cię z okna twojego biurowca, lecz wcześniej cię zgaszę, pecie. Bo moje wersy są ponad i mierz je w newtonach, bo dzisiaj cię kurwa sprowadzą na ziemię.
Twoja żona na bank jest zadowolona, że na mnie trafiasz, ziomek. Kawał z ciebie agresora, nie umiesz się zachować. Wiem, nie jesteś faraonem. Ja jestem tu po to, żeby ją przekonać, że jednak wybrała ciotę i może wyjebać ci strzała, jak będziesz jej wmawiać, że twoja prawa to prawa kobiet. Wcześniej biłeś konia, teraz bijesz klacz. Ale z ciebie ogier. Lubisz ją dojechać, nad głową trzymać bat, ale żaden z ciebie dżokej. I kiedy to robisz, nie możesz przestać się śmiać, ale żaden z ciebie joker. I raz na jakiś czas, jak na rap nokaucie, rzucisz kilka obelg, za szyję trzymasz ją tak, a tutaj dławisz się własnym słowem, jakbyś nazywał się Czoker. Chyba że to ona cię napierdala. Jak tak, to przepraszam cię. Bijesz konia nadal, a ona się stawia, gdy prosisz o seks. I żeby się dobrać do ciała, to wciąż musisz wokół niej latać jak sęp. Jesteś pantoflem, a to mordo sprawia, że w jedną całość się składa ten tekst. Gdyby twoja żona pantofla na szpilkę zmieniała, to wtedy mi mógłbyś dorastać do pięt. Ale musiałbyś być szpilką, żeby twój punch mnie zabolał. You going down, bo jesteś nad, tylko w chromosomach. Twoja żona też jest upośledzona, bo nie ma bliźniaka pasożyta, a na boku ma chłopa. I widać, że do twojej głowy ten fakt dotarł. Wystarczy spojrzeć na twoje jebitne zakola, bo wyglądają kurwa dosłownie jak puste miejsce po rogach.
Wow! No kurwa, nikt się nie spodziewał, że tak nawiniesz. Myślałeś, że będą się tym jarać jak po panczu o roślinie z poprzednich linijek, który zaraz rozkminie? Więc patrz, jak za chwilę zginiesz, gdy odpalę machinę, jakby mu dawał tsubasę. Ziomuś, mówiłeś o Jacku, żeby go podlewali, jakby był kwiatkiem od zgonu, ale to ty, gnoju, będziesz je wąchał od spodu, jak ci twój chłopak w domu przypierdoli liścia kutasem. Odpierdol się od moich korzeni, bo i tak nikt tego nie zmieni, a takie chwasty jak ty to trzeba wyplewić, a krocie na to stawia Bukmacher, a ty w tym momencie dołączasz do elity zjebów, bo wpierdoliłeś już tyle śniegu, że z półfinału nartę pokazuje ci nawet w śpiączce sam Michael Schumacher. Bez tam cię. Nawet nie wiesz, jaką mi to sprawia przyjemność, kiedy czuję punche w duszy. Wpierdalam się jak czołg, gdy uruchamiam swoje flow i pokazuję swoją moc, która nawet twój najtwardszy pancerz zburzy. Moje ziomki mówią mi, że wjeżdżam tu jak bas, który niszczy słabe uszy, ale zdementuję jedną kwestię, ja wjeżdżam tu jak boss, który niszczy słabe uszy. Ej, nie wiem, sorry, nie wiem, czy wiecie, jak Giovan chciał wydać legala i zadzwonił do znanego rapera, bo myślał, że z tym materiałem to wśród fejmów będzie miał poparcie, jednak po przesłuchaniu tego dema od razu wywnioskowali, że zamiast płyty i promocji w całym kraju to przygotują mu ofertę, ale na odczytywaniu kodów od nastolatek na zestaw maty w McDonaldzie.
Kurwa! Ej, nie uważasz, że to chore, jaką masz karierę? Ja pierdolę! Nie wiem, co to za pokolenie, że nagrywają jeden lub drugi bęgerek i już chcą zabłyszczeć na tej scenie. Za moich czasów trzeba było ładować numer za numerem, by być numerem jeden i walczyć o miejsce w terenie, mimo że cię nie znało pod ziemię. Teraz się gada o fejmie i robi się dziary na ciele, by było o tobie głośniej na necie i na antenie, a ja osobiście pozwoliłem sobie na małe wsparcie twojej osoby, klikając pod twoim jedynym kurwa kawałkiem o 117 wyświetlenie. Naprawdę, naprawdę, ej! Naprawdę gratuluję, ale wydaje mi się, że masz większe marzenie, żeby zobaczyć w kinach ekranizację twojego muzycznego i jakże daremnego życia pod tytułem Kacper, człowiek, który chciał zostać raperem. Chciałeś agresywnie? Chciałeś agresywnie, to patrz! Jeśli jesteś trochę instagramerem, to mam nadzieję, że się pochwalisz publiczności, jak dostajesz teraz wpierdol w walkach. Już na Elimkach się przedstawiłeś, mówiąc, że jesteś jak Lechroch Pawlak, a twój bełkot to bez flow papka. Jesteśmy na fali konfliktu Bedoesa i Filipka. Ich gadka na fejmie była dla fanów ciężko strawna, aż Guzior musiał zabrać głos w tej sprawie i poprosił mnie, bym pokazał, jak w realu komponuje się zaciśnięta pięść do klauna.
Ty to jednak jesteś artysta, Marcinek. Idzie ci to sprawnie w opór. Podajesz punchline'y tak jak sztukę dealer. Nikt nie zauważy, nawet jak stanie z boku. Obraz rozpaczy i nędzy. Kumpel po czole pędzlem go bije, do gardła wciska na siłę, ale weź prawdę zrozum. Ile byś nie łykał pędzli, pedale, nie wpłynie to w żaden sposób na twoją barwę głosu. Jechałeś po Joim, że to on jest pedałem. Czaję bazę. Jesteś kryptohomosiem, co idzie na paradę, by gejom pluć w twarze, a gdy pokłócisz się z ziomkiem, bierzesz go na chatę, by nie robić scen na mieście przy barze i jak na prawdziwych mężczyzn przystało, by rozwiązać konflikt, to dajecie sobie po razie. Zniżyłem się do twojego poziomu, to teraz wracam na swój. Trochę mi to zajmie, bo nisko upadłeś, czuję się jak wspinacz, co właśnie spierdolił się z gór. Albo jak gość, co twoją paskudną żonę zapina, bo szczyt daleko jest w chuj. Lub jak twój poprzednik Jasisko, który próbuje usilnie się wdrapać na stół. Tak się czuję. Tak się czuję. Lecz dzisiaj ty też poczujesz się jak on, pizdo, bo będziesz zmuszony uznać moją wyższość. Chyba że przestaniesz spamować słabymi dwójkami typu idź mi stąd, ci cisnąć, a twoje wersy będą punchline'ami, a nie zbiorem losowych słów porymowanych, gdzie żeś coś na końcu wykrzyknął! Kurwa. Kurwa, tam krew z ręki, niebezpieczny, ze szczęki. Jak tego słuchałem, to miałem ziew szczęki. Jesteś w chuj średni. Tak bardzo przeciętny, że nikt na ciebie nie zwraca uwagi. Tak bardzo przeciętny, że popchnięcie gościa na scenie przeżywasz latami. W głowie się nie mieści. W głowie się nie mieści. Tak mu zrobiłeś rękami? Chciałbym być taki jak ty. Proszę, nauczaj mnie, mistrzu nijaki.
Czas.
Jebany aktorku! Wszyscy wiedzą, że ta twoja pseudocharyzma to pierdolona gra i powoli zaczyna ona już wkurwiać każdego. Nie wiem, czy wiecie, ale jego marzeniem były wielkie występy. Myślał, że robił już wielkie postępy, kiedy na scenie zaczyna udawać w końcu kogoś poważniejszego. Spójrzcie, ten złowrogi wzrok, emocje zabójcy seryjnego, agresja, jakby przed nosem pojawiło się coś białego. I to nadmuchane ego w końcu pokazało jego prawdziwe oblicze, jak wracając ze szkoły popłakał się mamusi, że za brak talentu wypierdolili go nawet z kółka teatralnego. Ale spokojnie, ziomie, mam dla ciebie twoją upragnioną główną rolę, więc wytniemy sobie teraz jedną drastyczną scenkę. Jak znasz trochę terminologię, to będziesz wiedział, o co chodzi, jeśli na setkę to jebnie. Będziesz śmigał na urwanym filmie, kiedy ja zacznę akcję i zrobię zaraz swoje bestialskie wejście. I jako reżyser nazwę się Haile Selassie, bo trzymając skalpel w dłoni przetnę cię leżącego, zaczynając od skroni, robiąc przejście przez drugą z dłoni, dochodząc do nogi i patrząc, jak spełniasz się w swojej roli, specjalnie dla ciebie szmato, nazwę to cesarskie cięcie! Kurwa! Myślisz, że będzie chciał pogadać teraz z tobą jakiś żurnalista? Max, dla mnie to nie jest przeciwnik, dla mnie to zwyczajny żurnaliścia! I co jest, pizdo? Myślałeś, że będzie łatwo? Więc masz łatwo zarobione 400 i spierdalaj, bo ja biorę wszystko. Chcesz puścić krążek, po którym zostanie ślad, jakbyś był pierdolonym hokeistą? Ja jak założę łyżwy, to zostanie ślad, ale na twojej buzi po to, żebyś mógł zmienić pseudonim artystyczny z Giovane na człowiek z blizną. Nóż otwiera się sam w kieszeni, kiedy patrzę na tego zioma. Twoja ekipa pewnie nazwała mnie samobójcą, że przyjechałem na walkę z tobą, a kolejność w tym pojedynku na podium od początku niby jest ustalona. Ale muszę się z nimi zgodzić, Kacperku, bo otwarty nóż w kieszeni to oczywiście sytuacja nieprzypadkowa. Zaraz go wyciągnę, tylko powiem dwa słowa i skup się, bo mówię ci to prosto w oczy zjebie. Zadam sobie kilkanaście ran kutych w czaszkę, a potem ile zdołam przetnę se żyły upadając na glebę i przekmij, że musiałem się sam zajebać, bo nikt nie jest w stanie mnie pokonać i właśnie daję sobie głowę uciąć, że w dzisiejszej walce to kurwa byłem lepszy od ciebie!
Prezesik, a co ty taki zawstydzony? Nie przejmuj się. Każdemu się zdarza rzucić kilka wersów chujowych. Nieważne, że w twoim przypadku to całe wejście. To żadne do wstydu powody. Chyba że to nie przez to się robisz taki czerwony. Podniecam cię? Okej, co kto lubi, to twoja sprawa. Ale ja nie z tych, nie w głowie mi pedaliada. Jedynie kiedy cię kurwo zabije się będziesz przede mną rozkładać. W ogóle wyglądasz jak ktoś, kogo nie darzy się zaufaniem. Chyba że dźwiękonaśladowczym, czyli uff, poszedł ten frajer. Nikt nie chce się z tobą układać i mnie to nie dziwi wcale, bo twoja morda czerwona jakbyś się gotował w środku pedale, więc to kwestia czasu w zasadzie, kiedy puścisz parę.
Szkoda, że nie parę wersów porządnych. W ogóle się nie starasz. Potrójny efekt jojo Edyta Górniak. Jak to usłyszałem, to czułem się, jakby ona hymn zaśpiewała. Potrójny efekt jojo, wariat, to ty masz z żoną, kurwa. I już ci tłumaczę, co to za zabawa. Myślisz, że owinąłeś ją wokół palca, a ona i tak się puszcza, a potem do ciebie wraca. Stąd pewnie ta twoja agresja. Nie wiem, czy widzisz problem. Na walce Jojemu groziłeś pięściami, lecz tutaj to nieistotne. Bo jakbym wykurwił ci jedną na pizdę bombę, to byłbyś zmuszony szukać klawiatury jak Stevie Wonder. Wtedy pytanie, czy widzisz problem, stałoby się niewygodne, a twoje zabójcze pięć pięści zmieniłoby się w machanie łapami na oślep. Jebałem ci siostrę! Nie! Nie, nie jebałem jej! Nie, nie jebałem jej! Ale musiałem odbić od takiej gadki groźnej. Na co dzień naprawdę jestem normalnym gościem. Kiedyś na ulicy zaszczepiano mi wartości, które były złym wzorcem, ale mój organizm odpalił reakcje obronne i odrzuciłem patologię. Dlatego dzisiaj, zamiast cię bić w mordę, po prostu zbiję ci piątkę. A, i jeszcze jedno. Trochę mi przykro, że musiałem dziś z tobą walczyć, bo obiecywałem sobie, że nie będę się znęcać, a raczej stawać w obronie słabszych.
Jury rozmawiało, każdy oddał swój głos. 4-0 wygrał Giovane. Yeah! Pytanie teraz, jak publiczność głosowała? Patryk? 73% Giovane, więc 5-0, jest knockout, zajebiście panowie, pięknie, dziękuję i teraz dam resztą jury się wypowiedzieć, co myśleli o tej walce i dlaczego tak zagłosowali. Marcin, możesz zacząć.
Nie no, nie mogę zacząć jak pani.
Przepraszam, to było bardzo...
Co tam, Max, u ciebie, jak tam? Dobrze, więc tak, jeżeli chodzi akurat o mnie, to po prostu uważam, że o wiele bardziej świeże pomysły, bardziej takie przekminione, trochę o prawach kobiet, więc wiadomo, że miód na moje uszy. Podane oczywiście w formie rap nokautowej, więc tyle, dziękuję.
No, u mnie przede wszystkim wystudzona stylówka, bo to trudno zachować taki zimny spokój w takiej sytuacji, to na pewno. Dobrze rozkminione, takie dalej idące punche i też wypunktowany rywal od prostych podwójnych przez głos, poczerwienienie się, więc tutaj był dobra dedukcja nastąpiła, więc nie mieliśmy specjalnie dużo problemu.
A ode mnie? Na pewno delivery dla mnie dużo ciekawsze, może takie mniej rapowe są te wejścia niż u prezesury, ale takie, które się bardziej zapamiętuje. Bardzo fajnie wypunktował od razu te podwójne, którymi on, prezesura, zaczął swoje wejście. Jak dla mnie, no trochę głębsze wersy, a jednocześnie też zabawne i potrafił też się śmiać z samego siebie, że jest niby agresywny, teraz trochę łagodniejszy, także dla mnie Giovane.
Max, dawaj. Dobrze, ja to tak samo delivery, myślę, że Giovane miał też dużo stand-upu w sobie, że z twarzą, z rękami i to zostało. I prezesura trochę za szybko, bardzo rapowo, ale było zajebiście, ludzie się naprawdę bawili i to był naprawdę battle rap na wysokim poziomie. Jesteśmy z was bardzo dumni, panowie.